No i słuchajcie, dojechałam wreszcie na ten dworzec główny. Jak wyszłam na pole z pociągu, to odetchnęłam z ulgą.
Na co wyszłaś? Przecież byłaś w centrum miasta.
W cywilizowanym świecie wychodzi się na dwór, a nie na pole.
No, jak się mieszka w chałupie, to się wychodzi na dwór, a jak się we dworze mieszka, to się wychodzi na pole.
W świecie, w którym wydaje nam się, że jesteśmy jedyni, okazuje się, że jesteśmy jednymi z wielu. Zapraszamy na podcast A myślałam, że jestem jedyna.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku rozmawiać będą
Marta?
Paulina?
Justyna.
Dobra, chciałabym zaproponować Wam teraz pewną grę. Niech każda z Was przygotuje sobie mentalną listę słów pochodzących z gwary bądź z Waszych rodzinnych powiedzonek i będziemy czytać każda po jednym, a pozostałe mają za zadanie odgadnąć ich znaczenie. Pozwolę sobie zacząć. Zaczniemy, myślę, całkiem prosto. Co to znaczy słowo styknie?
Że wystarczy?
Tak jest, zgadza się.
Jej! To co, to teraz ja? Mm, czym jest schowanko?
Schowek na miotły?
No coś w tym stylu. To jest takie pomieszczenie, w którym e, niektórzy tak mówią na spiżarnię, moja babcia tak mówiła na spiżarnię, albo to może być właśnie takie, niektórzy mają właśnie takie małe pomieszczenie, które jest schowkiem na miotły i jakieś inne rzeczy do sprzątania.
Okej, to ja może rzucę czymś cięższym. Co to jest kaciała?
Kaciała?
Kaciała.
Patelnia.
Nie. To określenie na fajtłapę. Jest to dosyć staromodnie krakowskie, no niemniej jednak czasem jeszcze wciąż używane.
Okej, to teraz znowu moja kolej. Co to znaczy Aschenbecher?
Kojarzy mi się tylko z tym alkoholem, becherowką.
Aschenbecher to jest chyba jedno z moich ulubionych słów po śląsku i to jest popielniczka.
Czym jest gotowalnia?
Kuchnia.
Nie. Marta, strzelaj.
Pralnia?
Zupełnie nie w tą stronę.
A to jest jakieś pomieszczenie?
E, nie, to jest mebel.
Czy to jest
Kuchenka gazowa.
To jest toaletka. To jest od słowa przygotowywać się i że to jest miejsce, w którym się ktoś przygotowuje.
takie gotowanie się do wyjścia, co?
No. E, to jest chyba w ogóle jakieś staropolskie, jak dobrze kojarzę, ale u mnie w domu tego tata używa.
No, w sumie.
Mhm. No tak. A czy wiecie, co to jest taka porządna krakowska drożdżówka?
Lagun.
No, nie do końca. Ale coś w tym guście.
Obwarzanek.
Nie, no obwarzanki to są jedyne w swoim rodzaju, najlepsze można znaleźć podobno pod Bagatelą. Nieraz to sprawdzałam, że tak powiem, na własnym żołądku, natomiast drożdżówka to jest tak najprościej rzecz biorąc słodka bułka z jakimś nadzieniem, no najczęściej owocowym, czasem z kruszonką.
A to pytanie było, o co to jest drożdżówka?
Ale to jest...
Przecież drożdżówka jest ogólnopolska.
No właśnie.
Ja pomyślałam, że jest, chodzi o konkretną drożdżówkę, jakby nazwę drożdżówki.
Nie, a to przepraszam Was, w sensie nie, jakby jak gadałam nieraz z jakimiś znajomymi na przykład z nadmorza, to dla nich drożdżówka to jest jakby takie zwykłe, taka bułka drożdżowa, bez dodatków. I w ogóle jak tak czytam, to dużo, jakby nie wiem, ktoś też tak pisze.
Droż... Nie, to drożdżówka jest ogólnopolska, albo przynajmniej ja znam też.
Na Śląsku jest normalna drożdżówka.
Mogę wam opowiedzieć taką e, ciekawą historię, jeżeli chodzi o drożdżówki. Kiedyś sobie siedzę w jakiejś restauracji e, i siedzi sobie też jakiś starszy pan. Rozmawia taki ożywiony przez telefon, wydaje się taki, wiecie, poczciwy starszy pan. I nagle ten pan pyta się mnie, przepraszam panią bardzo, czy wie pani, czym jest jagodzianka? I nawiązała się bardzo um, dziwna rozmowa, ponieważ ja się uczyłam do matury z historii w tej restauracji, a pan po prostu wyrywa mnie i mnie pyta, czym jest jagodzianka. Dosyć dziwna sytuacja. No i potem okazało się, że tłumaczył komuś przez telefon, czym jest jagodzianka i ktoś nie miał bladego pojęcia, czym jest jagodzianka. Wiecie, czym jest jagodzianka, prawda?
Jak najbardziej, bardzo pyszna w dodatku.
No pewnie.
W śląskich domach zazwyczaj, gdy przychodzą goście, daje im się od wejścia lacie.
To są kapcie.
Czym są lacie? Tak jest. Czy w Krakowie też się daje gościom lacie?
Nie, u nas się daje kapcie albo pantofle.
Okej.
E, dobra.
<laughs>
E, czy wiecie, czym jest placek?
Ciasto, po prostu ciasto. Tak się mówi na ciasto.
Ale każdego rodzaju ciasto?
Takie specjalne. Jest tarta na dole, są owoce i jest taka warstwa kruszonki u góry. Czy dobrze myślę?
Mm, u mnie używa się tego, u, u mojej babci w domu w zasadzie, e, używa się tego jako określenie każdego ciasta. E, I jest na przykład sernik też będzie plackiem. Nie, nie tylko, nie tylko jakby ten placek, o którym mówisz, tylko na przykład sernik, czy jakiekolwiek inne będzie też plackiem.
A no to właśnie czytałam o tym, że niektórzy mówią, yy, no,
Ciasto placek.
<laughs> niektórzy mówią tak dokładnie, ale sama się z tym nie spotkałam.
A ty, Marta?
Ciekawe. Y, nie, ja na ciasta mówię jakby na ciasto, na placek to tak czasem placek. No w sensie, no tak jak Paulina powiedziała. Tak już jesteśmy w takim temacie jedzeniowym. Czy wiecie, co to jest andrut?
To są takie... Kurczę, chcia, chcę powiedzieć placki, ale to <laughs> bardzo źle tutaj e, pasuje, bo do znaczenia placka nawet to nie pasuje. Ale takie płaskie, mm, płaskie, cienkie, e, słodkie oblaty. Jest, to, to jest to samo, co oblaty?
Tak mi się wydaje.
Trochę tak, trochę tak. No generalnie tłumaczy się to też, w sensie tłumaczy temu ludziom, którzy nie używają słowa andrut jako wafle po prostu. A wiecie, co się z takiego andruta robi?
Oblaty.
Takie ciasto właśnie przekładane andrutami, no inaczej waflami, na przykład przekładane czekoladą albo karmelem i to jest piszynger.
Piszingery znam i znam tą nazwę i też funkcjonuje w moim domu. E, może dlatego, że mój tata studiował w Krakowie, e, ale i z tego powodu gdzieś używa, e, ale znam tą nazwę. A co do oblatów, to to są śląskie chyba, nie Paulina?
Też mi się tak wydaje. No, zawsze na odpustach sprzedają. To skoro znowu jest moja kolej, co to znaczy maszkiecić?
Powiem wam, że to nie jest w ogóle śmieszne, bo my, ja, ja znam te odpowiedzi i to jest straszne. Marta musi więcej odpowiadać.
Ale ja nie wiem, co znaczy miszkiecić, nie mam pojęcia.
Musisz, musi, ja wiem, co to znaczy, no bo to, to gdzieś to słyszałam wiele razy.
Wymyśleć.
Jakie myślałam, że trudniejsze będziesz miała.
Mhm.
Więc weź, Marta, kombinuj.
Serio, ja wybierałam specjalnie takie nietrudne dla Marty właśnie.
E, czy to znaczy psuć coś?
Nie, pudło. Próbuj dalej.
A,
Koło ratunkowe?
poproszę.
Z czym ci się w ogóle kojarzy słowo sam maszkiet?
No z tymi, z końcówkami rękawów.
Chodzi ci o mankiet, a nie o maszkiet.
To nie mam pojęcia, z czym może być maszkietowanie związane.
Poddaję się.
Jeszcze telefon do przyjaciela, Justyna?
Mm, maszkiet, kurczę. E, kategoria to będą um, dobre rzeczy.
Może, nie wiem, smakować czegoś?
<laughs> Bliżej.
Próbować po prostu?
Nie w tą stronę.
Gotować? Nie mam pojęcia.
Dobra, wyczerpałaś wszystkie swoje szanse. To znaczy jeść słodycze.
Jest na to jedno słowo.
Tak.
Tak jest.
O kurczę, no to nieźle.
Maszkiety jest nawet w Gliwicach taka kawiarnia, ona się nazywa jakoś Słodkie Maszkiety? Coś takiego. Nie kojarzę, nie pamiętam dokładnie.
O kurczę.
Ale tam sprzedają właśnie słodycze i takie dobre rzeczy.
Nie kojarzyłam zupełnie.
No to w ostatniej rundzie słowem mojego wyboru jest szuzblech. I Justyna już nie może tego znać, nie ma opcji.
Nie znam tego, masz rację. Szusblech?
Tak jest.
Czy to jest jakiś rodzaj pojazdu?
To jest część pojazdu, także myślę, że w dobrą stronę.
Samochodu?
Mhm.
Kierownica?
Ewentualnie roweru. Nie.
Koło?
Nie.
Opona?
Nie.
Siodełko.
Siedzisko?
Nie.
Co jeszcze ma rower?
Czy to jest rama?
Mm-mm.
Pedały.
Poddajecie się? Nie. Mam powiedzieć?
Wymieniłem już chyba wszystkie części roweru.
<laughs> Nieprawda. Moje drogie, to jest błotnik.
Uuu.
Mój rower nie ma błotników, chyba jest za mało właśnie.
Trudne słowo, mówiłam. A mówiłam albo samochód, albo rower.
No wiem, ale ja myślałam właśnie, co mają oba, nie?
Kolejnym słowem e, moim będzie słowo mymrać.
Czy to znaczy głaskać coś albo kogoś?
Nie.
Mi się kojarzy z mamrotaniem pod nosem.
To jest coś bardziej w stronę tego, na pewno bardziej w stronę werbaliza- werbalizowania mm, niż czegoś innego. <laughs>
Czyli chodzi o wypowiedź ustną.
Tak.
Coś w tym stylu. No mi się już skończyły pomysły.
Ja chyba też się poddaję.
To mymrać to narzekać.
O kurczę.
Też ma sens.
Co tak, co tak mymrzysz? E, bardzo tak często od mojej babci słyszałam jako dziecko na przykład, jak czegoś nie lubiłam jeść.
Nie, mi nadal bardziej pasuje wyjaśnienie, że to jest mamrotać. Wnoszę o zmianę znaczenia.
No.
Brzmi tak troszkę, prawda?
Bardzo.
Y, to czy wiecie, co znaczy, i to jest bardzo krakowskie słowo, albo można by wręcz powiedzieć krakowskie, słowo bajok.
Jezioro?
Nie.
To była moja pierwsza myśl, a moją drugą myślą był rower.
Nie.
Się z bajoro kojarzy, nie?
Mhm.
Tak, słowo bajoro w Krakowie też funkcjonuje, ale to nie to samo. W sensie to zupełnie coś innego.
Bajok? Bajok?
Bajok. Mhm.
Osoba, która opowiada bajki.
Mm, można też tak to przetłumaczyć. Najczęściej się to tłumaczy jako taki y, mitoman, taka pleciuga trochę.
Ha, zgadłam. Prawie.
Dobra, myślę, że na tym zakończymy naszą grę. Dzięki wielkie za wysłuchanie nas. Cześć!